Tasca to niewielki, tradycyjny portugalski lokal, zwykle prowadzony rodzinnie, gdzie na co dzień jadają głównie miejscowi. Tasca serwuje proste domowe dania kuchni portugalskiej. To idealne miejsce na obiad z rodziną lub spotkanie z przyjaciółmi. Bez turystycznego blichtru. Kocham Taszki.
Witamy w I Love Tasca. Kocham Taszki. Dzisiaj kolejna restauracyjka. Asia, co nas tutaj skusiło?
Przyszliśmy tutaj na żeberka i O Táxi to jest pierwsza taszka, do której zaszłam. Zachwyciło mnie to na tyle, że przychodzę tutaj co jakiś czas i po prostu te żeberka są... Musicie tego spróbować.
Monstrualne żeberka. Jesteście na to gotowi?
Restauracja O Táxi słynie z grillowanych, soczystych wieprzowych żeberek. Żeberka są przygotowywane na węglu drzewnym. Są bardzo dobrze doprawione, a klienci jedzą je bezpośrednio rękami, przyprawiając ostrą przyprawą piri piri.
To zaczyna się uczta, ktoś musi pokroić. Krój, mistrzu, krój. Bez wstydu, bezwstydnie. Do ręki. Żeberka tutaj. O mamo, najlepsze w całej Lizbonie.